Że jeżeli chcemy w dziecku tą postawę empatyczną wytworzyć, to to, co będzie wskazane, to zachęcić dziecko do takiego poszukiwania, jak mógł się poczuć ten człowiek drugi.
Trzeba być, nie wiem, silnym, odważnym, że jakby, no, nie wiem, tata nie może płakać, tata nie może być smutny.
Mhm. Tak. Że dzieci są w stanie ogarnąć to, że emocje drugiego człowieka mogą być w tym momencie zupełnie inne niż jego własne.
Siemka. Siemka. Kiedy ostatnio rozmawiałem z moim szanownym kolegą o jednym z dziecięcych niecnych zachowań, usłyszałem z jego ust o
Mam nadzieję, że niecnych zachowań dziecka, a nie kolegi. Bo o tym to nie w tym podcaście.
co stało się w Vegas, zostało w Vegas. Z jego ust, z tego ust <laughs> mojego kolegi, w pewnym momencie o szanownym pewnym kilkulatku padło takie hasło, że on nie ma za grosz empatii w sobie. I wiesz, ja jako wyszkolony mąż słynnej psycholożki oczywiście stanąłem w obronie tego dziecka.
Mhm.
Ale szczerze mówiąc, jest taka pewna grupa takich dzieci, o których <laughs> można tak powiedzieć. Stąd też temat dzisiejszego odcinka.
Mhm.
Tak, takie mam.
Czyli będziemy sprawdzać, czy są dzieci, które nie mają za grosz empatii.
Tak, jakoś je posegregujemy i ustalimy, co z tym.
Mhm.
Nie, ale zawsze zarzucasz mi chaotyczność w tym odcinku, znaczy w tym odcinku, w naszych odcinkach.
Tak.
Więc zacznijmy od początku. Czym jest empatia, droga pani psycholog?
Mhm. Empatia jest taką umiejętnością współodczuwania tego, co czuje druga osoba. No i na takim poziomie empatii związanej z emocjami, no to właśnie myślimy sobie o tych emocjach. No ale mamy też tą empatię poznawczą, czyli ja współodczuwam myśli. Czyli jakby to, co się pojawia w głowie tej osoby, no to też pojawia się w mojej.
Okej.
Nie? Czyli że jak myślimy sobie o empatycznym kilkulatku, no to myślimy sobie o tym, że on jest w stanie współodczuwać to, co ja. Czyli mi jest smutno i on wyczuwa, że teraz jest smutno i też się smuci.
Okej. A dzieci się z tym rodzą? Czy rzeczywiście może być tak, że jakieś dziecko nie ma za grosz tej empatii w sobie, bo się urodziło bez empatii?
Mhm. <laughs> Kiedyś rzeczywiście tak myśleliśmy.
Czy my jako ludzkość, czy my jako małżeństwo? Bo nie wiem, jako kto się wypowiadasz.
My jako ludzkość, zdecydowanie.
<laughs> Okej.
Piaget, czyli taki
Producent bagietek.
nie, psycholog szwajcarski, ale taki, który zajmował się bardzo właśnie rozwojem dzieci i z którego teorii do dziś korzystamy.
A, okej. Mhm.
On właśnie mówił o tym, że do 7 roku życia Dzieci do tej empatii nie są zdolne, dopiero później ona się pojawia.
Mhm. Okej.
Natomiast dziś już wiemy, że w tej kwestii się mylił i
No też mam takie przeczucie, że się mylił.
dzieci się rodzą z tą zdolnością. Natomiast oczywiście ta empatia się wraz z wiekiem zmienia. To znaczy ona inaczej wygląda, inaczej się objawia na różnych etapach życia dziecka.
Mhm.
Jak sobie myślimy o takim...
To tak jak z tym kłamaniem, o którym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku, nie?
Tak. I tak jak mamy takiego niemowlaczka, czy takiego...
Znaczy, no nie, no ciężko wymagać empatii od niemowlaczka, no nie?
Ale wiesz, tam się pojawiają takie zalążki, że jak malutki dzidziuś widzi mamę, która płacze, to mu się może wydawać, że to on płacze i może, wiesz, przecierać swoje oczy, tak jak mama, nie?
Aha.
Czyli on czuje, że jest jakaś emocja,
O Jezu, ale to trzeba być fest obserwatorem, żeby to zaobserwować.
nie? No. Więc mamy coś takiego. Potem te dwulatki, no widzą, że tobie jest trudno, więc przynoszą ci rzeczy, żeby cię pocieszyć, które jemu pomagają, nie?
Mhm. Aha, jakieś ulubione zabawki. A.
Swój smoczek, nie?
<laughs> Okej.
Swoją maskotkę, swoją pieluszkę, którą dziecko tam sobie ciumka w ustach, jak mu jest ciężko.
Wyobraziłem sobie taką, wiesz, zapłakaną matkę, siedzi, wiesz, takie oczy czerwone, napuchnięte i taki goguś ci przynosi smoczek, nie? No.
No. Natomiast rzeczywiście dopiero po czwartym roku życia zaczyna się dziać coś takiego, że dzieci są w stanie ogarnąć to, że emocje drugiego człowieka mogą być w tym momencie zupełnie inne niż jego własne.
Okej.
Czyli że w momencie, w którym
Mama jest wściekła, to on nie musi być wściekły.
tak, nie? Tego czterolatka bardzo bawi kopanie mamy w piszczel i żart o kupie, o to będzie fajny przykład, nie?
I żart o kupie?
Że mówienie kupa dupa, kupa dupa śmierdzisz, to jest w ogóle super, hiper żart i on jest tym turbo rozbawiony i w tym samym momencie ta sama sytuacja w mamie wywołuje złość, czy tam w tacie. Więc dopiero dzieci po czwartym roku życia zaczynają to ogarniać, więc to jest taki trochę no, wyższy level ogarniania tych emocji. I tutaj rzeczywiście widzimy, że wcześniej ta empatia jest o tyle trudna, no że jak ja mam współodczuwać twój smutek, skoro teraz jestem rozbawiony, wiesz, i rozjeżdża się to, nie?
Mhm.
Więc rzeczywiście są dzieciaki zdolne do tego od zawsze, ale to się zmienia wraz z ich umiejętnościami postrzegania świata. Natomiast dopiero te dzieci szkolne, one w ogóle są już zdolne do tego, żeby ogarniać, że na emocje człowieka wpływają różne sytuacje, różne myśli, że to się wiąże nie tylko z tą sytuacją, z tą chwilą tu i teraz, ale z czymś, co było wcześniej. Czyli są jakby w stanie empatyzować nie tylko z twoją miną, ale z twoją historią.
Okej. Właśnie powiedziałeś, że ważne jest rozpoznawanie tych emocji w drugim człowieku.
Mhm.
W jaki sposób to dziecko się uczy? Znaczy dzieci się tego uczą w jaki sposób?
Mhm. No to jest bardzo ciekawe, dlatego że my myślimy o tym, jak nauczyć dziecko jeść, posługiwać się sztućcami, ubierać piżamkę, a faktycznie mało kto sobie zadaje takie pytanie, jak nauczyć dziecko rozpoznawać emocje.
Mhm.
Nie? Jak...
No tak, no, dlatego powstał też twój e-book kiedyś, nie? Ten 100 zabaw o dziecięcych emocjach, który mi osobiście bardzo pomógł, już nieraz o tym wspominałem.
Tak, tak, tak.
Ale wspomniałaś o tym noworodku, tak? O tym maluszku, który leży i on już ma, wiesz, przeciera oczy, no to jakby no on jeszcze, kurczę, nawet dobrze nie widzi, tak?
Mhm. Mhm.
No bo tam do 6.
Mhm.
miesiąca one widzą tam zamazany obraz, nie?
Mhm. Mhm.
Te dzieci, no to jakby co to dziecko zaobserwowało, że ono, wiesz, ma jakiś tam odruch empatii, skoro no, ono nic nie widzi, no nie?
Mhm. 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 Wiesz, no może rzeczywiście powiedziałam niemowlak, a nie noworodek, więc tak ten niemowlak to jest, wiesz, cały ten pierwszy rok życia, nie?
Jakby, dobra, no okej.
Więc ten...
Okej, dobra, to ja sobie wyobraziłem takiego, wiesz, świeżo po narodzinach.
Nie, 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 spokojnie, to nie ten, który wyszedł z brzuszka mamy, nie, nie, nie. Więc spokojnie. Natomiast to, co będzie ważne, to żebyśmy my w każdym takim momencie nazwali to dziecku, nie? Tak, zauważyłaś, że mama jest smutna. Czyli tak jak uczymy dziecko, to jest jabłko, no to tak samo mama jest smutna.
Mhm.
O, rzeczywiście tata chyba teraz poczuł złość. Zepsuło ci się autko i jesteś teraz zdenerwowany. Tak, żebyśmy my to rzeczywiście nazywali. Dlatego, że rozpoznawanie, żeby rozpoznawać czyjeś emocje, najpierw muszę ogarnąć, nie? Tylko że my tego nie dostrzegamy. Ale to w ogóle wchodzimy w inny wątek.
Tak, no wiesz, no ja 3 miesiące temu się dowiedziałem, co to znaczy mieć lęk, nie?
Mm.
Bo tak, no bałem się tam, nie? Miałem jakiś tam strach, odczuwałem pewnie w życiu, ale taki lęk, że o Jezu, to miałem tak,
Tak. Tak, strach i lęk to w ogóle jest dwa pojęcia, które dla dorosłych są często synonimami i też dopiero potrzebujemy je odkodować.
no właśnie 3 miesiące temu to odkryłem, więc to o czym świadczy, nie? Że
No właśnie. Więc jeżeli pytasz mnie, jak to robić, to po prostu mówić o tych emocjach i nie bać się nazywać głośno emocji.
no tak, ale to też jest takie, że my się boimy nazywać, wiem, że trochę odjeżdżamy znowu w emocje, no ale to jest chyba pokrewne z nauką empatii, że boimy się, że stracimy jakiś tam autorytet, czy że nie pokażemy dziecku, że trzeba być, nie wiem, silnym, odważnym, że jakby, no, nie wiem, tata nie może płakać, tata nie może być smutny, tata nie może się wkurzyć,
Mhm. No zdecydowanie. Mhm. Tak. Tata ma być po prostu jaskiniowcem twardym, nie? Który zawsze daje radę.
tata nie może praktycznie nic, tata się musi zawsze śmiać, cieszyć i ten, a nie musi, no.
Tak. Mm. No, a nie musi.
No też jest taki powiązany temat, że potem jest najwięcej samobójstw wśród facetów, nie?
Nie musi. I wiesz też,
Właśnie tak, zapisany jest dobrze.
mamy temat też w ogóle na odcinek.
No właśnie ostatnio widziałem świetny film, gdzie było dwóch facetów, to powiem tak, to może kogoś też tchnie i uratuje, że było dwóch facetów, którzy przychodzili na mecze chyba futbolu amerykańskiego.
Myślę sobie, no. Mhm.
No jeden siedział taki, wiesz, smutny za każdym razem ten, a drugi, wiesz, tam imprezka, nie, tu masz piwko, tu masz popcorn, tu masz ten, tu szalik, wiesz, cieszyli się ten.
Mhm. Mhm.
No i za pół roku ten, co się cieszył, popełnił samobójstwo, bo był w głębokiej depresji, a ten po prostu dalej siedział. I że tej depresji tak nie widać, nie? <laughs> No filmik świetnie obrazował, no.
Duży kaliber dygresji, wiesz? <laughs>
<laughs> Nie ma miękkiej gry.
Nie ma miękkiej gry. Myślę sobie też o tym a propos tego nazywania, nie?
Mhm.
Że tu mam wrażenie, już trochę rodzice są wyszkoleni, żeby te emocje nazywać, że tutaj internet dobrze to zrobił i taka psychoedukacja.
No, twoi słuchacze na pewno, no.
Natomiast w takich momentach tak, oczywiście są różne strony internetu.
Znaczy pamiętaj, że internet też robi źle, bo są też tacy, są różne strony internetu, bo są też tacy, którzy mówią, że właśnie musisz być twardy i nie możesz sobie dziecku dać wejść na łeb, nie?
Tak. Natomiast a propos tej empatii. Często kiedy właśnie przychodzi nam do głowy to zdanie, od którego zacząłeś dzisiejszy odcinek, czyli moje dziecko nie ma za grosz empatii.
Nie zacząłem o tym, że byłem z kolegą na spotkaniu.
Wyobrażam sobie na przykład taką sytuację. Dziecko popycha inne dziecko. I w tym momencie nam się nasuwa właśnie, ty nie masz za grosz empatii, jak możesz popychać inne dziecko? Że jeżeli chcemy w dziecku tą postawę empatyczną wytworzyć, to to, co będzie wskazane, to zachęcić dziecko do takiego poszukiwania, jak mógł się poczuć ten człowiek drugi.
Mhm. Czy myślisz, Kaziu, że jak ciebie by ktoś popchnął, byłoby ci fajnie?
I teraz to, co ważne. Tak, albo jak on się czuł, ale nie robimy tego w tym momencie, jak ty byś się czuł, gdyby ktoś cię popchnął?
I popychamy go.
Nie? I popychamy go.
Jeszcze, no.
Nie, nie, nie. Naprawdę z wielkim prawdopodobieństwem. Dziecko w tym momencie zorientowało się już, że zrobiło źle. Samo jest wystraszone albo jest zdenerwowane, skoro kogoś popycha, jest wkurzone. Więc to, czego to dziecko potrzebuje, żeby dostrzec drugą osobę, jest wyregulowanie siebie. Serio, nawet my dorośli tak mamy, że jak jesteśmy pod dużym ciśnieniem, to bardzo trudno nam jest empatyzować nawet z własnym dzieckiem. Nie? Że jak ja jestem po nieprzespanej nocy, z dużymi stresami w pracy i moje dziecko w tym momencie nie chce się rano ubierać do przedszkola, to ostatnią rzeczą, która mi przyjdzie do głowy, jest pomyślenie sobie, jak jemu jest trudno wstawać tak wcześnie do przedszkola. Musi być naprawdę bardzo zmęczony. Jak mi jest go szkoda. Nie, my sobie wtedy myślimy, co za dziecko, po prostu w ogóle nie współpracuje.
Mi nawet bez ciśnienia jest ciężko.
Bla, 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 nie? My też nie empatyzujemy w tym momencie, bo jesteśmy tak bardzo przy sobie, w swoich trudnych emocjach.
No. Mhm.
Więc tak samo tutaj. Najpierw pomagamy dziecku się wyregulować, żeby ono mogło, wiesz, wrócić do takiego swojego poziomu zero. Dopiero wtedy zwiększa się szansa na tę empatię. Więc dopiero wtedy my możemy w ogóle opisać dziecku tą sytuację, żeby ono sobie poukładało w głowie to, co się wydarzyło. Widziałam, że się bawiliście, I szliście obydwoje na zjeżdżalnię i nagle zobaczyłam, że popychasz Kazika. Co tam się wydarzyło? Jestem ciekawa. Tak? I tu może dziecko nam powiedzieć, no bo ja byłem pierwszy w kolejce, a on się przepychał i ja go odsunąłem, żeby mnie nie wyprzedzał. Więc wysłuchujemy dziecko, mówimy, okej, no to faktycznie mogłeś jakoś tak się poczuć niesprawiedliwie, kiedy ktoś cię wyprzedza. Mhm. Rzeczywiście to nie jest fajne. Okej, czyli potrzebowałeś takiego sposobu, żeby go zatrzymać, żeby on się nie przeciskał. Mhm. I wymyśliłeś taki sposób, żeby go popchnąć. Okej. Jak myślisz, jak on się wtedy poczuł, jak ty go tak popchnąłeś? Nie? Dopiero wtedy jest ten moment, kiedy ja zadaję takie pytania, uwaga, pełne ciekawości, a nie takie przesłuchujące dziecko, nie testujące, nie sprawdzające.
Okej, czyli rozmawiajmy o emocjach, potrzebach, nastrojach.
Tak. Często pytając, zaciekawiając dziecko.
Mhm.
Dlatego, że też o wiele bardziej to będzie skuteczne, kiedy dziecko samo dojdzie do jakichś wniosków, niż kiedy my je narzucimy. Oczywiście to też zależy, tak, o jakim dziecku mówimy.
Czy to zawsze tak jest, nie? No, <laughs> ten o tym niemowlaczku.
Inaczej, wiesz, tak, ten niemowlaczek nie będzie do tego zdolny, ten dwulatek też jeszcze nie, ale ten pięciolatek już tak.
<laughs> Mhm. A co to znaczy empatyczna komunikacja?
Mhm.
Bo takie coś wyczytałem. Nawet na twoim blogu.
Mhm. Mhm. Ta empatyczna komunikacja to jest taka komunikacja, w której my nie tylko nadajemy,
Mhm.
ale też odbieramy. Czyli trochę to, co ja powiedziałam, opowiedziałam Ci teraz tą historię, jak rozmawiać z tym dzieckiem na tym placu zabaw, tak? To zobacz, że ja tutaj słuchałam, tak, jak to było, opowiedz mi, co tam się wydarzyło i jak ty się wtedy poczułeś. A dopiero potem, a to, co wtedy mógł poczuć ten kolega. I ta empatyczna komunikacja, to co jest w niej ważne, to żebyśmy my zadawali pytania, czyli nie tylko nadaję, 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 ale zadaję pytania i takie pytania właśnie, w których jestem ciekawa drugiego człowieka, w których ja chcę poznać jego świat, w których dużo jest takiego tak, tak chcecie usłyszeć, a tak, tak to było, mhm, rozumiem, okej, a, okej, okej.
Mhm. Mhm. Czy takiego psychologicznego? Mhm.
Takiego psychologicznego, mhm. Piotrek tak się śmieje, bo kiedyś oglądał, znaczy był obok po prostu, kiedy ja oglądałam szkolenie dla psychologów i była tam taka przykładowa scenka i Piotrek mówi, co ty oglądasz? Przecież ta psycholożka od pół godziny robi tylko...
Mhm. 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 Mhm.
<laughs>
Autentycznie 30 minut kobieta robiła mhm, mhm.
Natomiast uwierzcie mi, że takie mhm naprawdę potrafi być magiczne, bo
Czyli nie tam, wiesz, 10 lat studiowania, tylko 2 godziny mowania.
daje tej drugiej osobie takie potwierdzenie, słucham cię.
Mhm.
Natomiast to, czego nie robimy w empatycznej komunikacji, to nie oceniamy i nie krytykujemy. Czyli nie ma tego, jaki ty jesteś wredny, jaki ty jesteś nieempatyczny, nie masz za grosz empatii, nie potrafisz się zachować, jesteś nieuprzejmy, nikt cię nie będzie lubił. Nie ma tej oceny i nie ma tej krytyki.
Mhm.
Nie ma miejsca na przyklejenie etykietki.
W tej empatycznej komunikacji.
Mhm. I ta empatyczna komunikacja jest czymś, co będzie nasze dziecko uczyć empatii, bo dzieci się uczą przez naśladowanie i przez doświadczanie.
Ciężkie. Wyjątkowo.
Czyli im więcej empatii będzie, postawa będzie się w nich kształtować.
Okej.
Wiesz, jak coś dostaję, to ja to potem oddaję. Karma wraca, nie? Tak się mówi.
Karma wraca. A teraz takie przewrotne pytanie przyszło do głowy.
Mhm.
A czy może być tak, że rodzic robi to wszystko? Stosuje tą empatyczną komunikację, rozmawia, wiesz, wszystko jest sika la fond, jak pani psycholog kazała, zaleciła, a u tego dziecka i tak się nie wykształci ta empatia?
Mhm. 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 Mhm.
Mhm. <laughs> Mhm.
Mhm.
I jeszcze 15 minut.
Potrzebowałam chwilę do namysłu, bo wiesz, nie wykształci się empatia, takiego sformułowania użyłeś.
Okej.
I to jest takie zero-jedynkowe podejście. A ja myślę sobie, że może też być tak, że dziecko w jednych okolicznościach jest bardzo empatyczne, w innych nie.
No, jak jestem facetem, no.
Do jednych osób jest bardzo empatyczne, do innych nie. W jednym środowisku widzimy dużo tej empatii, a w innym widzimy mniej. Pamiętamy też, że na dziecko wpływ mają nie tylko rodzice, ale też na przykład grupa przedszkolna.
Mhm.
No i jeżeli dziecko w tej grupie przedszkolnej doświadcza tej empatii mało, na przykład jest wykluczane, też mieliśmy o tym odcinek, no to nie dziwmy się, że później na placu zabaw też widzimy w naszym dziecku mało tej empatii, bo pamiętasz, mówiłam o tym, że dziecko, które było wykluczane, też później często wyklucza. Więc my możemy, patrząc z boku, mieć taką obserwację, nie ma za grosz empatii.
No tak, a ono może być wykluczone, tak?
Nie? A ono po prostu takie ma doświadczenia.
No tak, a może mieć jeszcze też jakieś trudności rozwojowe to dziecko na tym placu zabaw, nie? Albo w ogóle, nie? I to jest jeden z objawów, które rodzic zauważa, że nie ma empatii, a tak naprawdę...
Tak. Tak, dokładnie. Tak. Na przykład powiedziałam wcześniej, jak mówiłam o tym rozwoju empatii, że około tego 4.
Mhm.
roku życia u dzieci zaczyna się kształtować to, że są w stanie zaczaić, że ktoś inny w tym samym momencie o tej samej sytuacji myśli inaczej.
No tak, ale taki autysta już może mieć z tym problem, nie?
Dokładnie tak. U osób w spektrum autyzmu jest to dużym problemem. No i nie jest to ich wina. No i jeszcze sobie mi przychodzą do głowy takie sytuacje mechanicznego uszkodzenia mózgu, nie? Jakieś dzieciaki po wypadkach.
A, okej. Wow. <laughs> Nie, nie.
Na studiach
<laughs> Bardzo duży kaliber.
mieliśmy takie bardzo ciężkie kolokwia, gdzie dostawaliśmy takie opisy przypadku, że człowiek uczestniczył w wypadku i uderzył się w tym miejscu, albo ktoś wbił mu nóż w tym miejscu mózgu. Jakie będzie miał, wiesz, ośrodki mózgu uszkodzone i na co to będzie miał wpływ.
No ciekawe case, bo statystycznie Psycholog posiadający pacjenta, któremu ktoś wbił nóż do tyłu mózgu, to praktycznie może być jeden w Polsce, nie? Bo praktycznie, że przeżył statystycznie jest niemożliwe, nie?
No ale to było ciekawe zajęcie.
No, odbijam piłeczkę. Bardzo gruba dygresja, bardzo daleko odpłynęłaś, wbijanie noża do mózgu. Ale zapytam teraz jeszcze tak, może to będzie nowy zwyczaj na koniec naszych odcinków. Twoja ulubiona książka o wspieraniu empatii.
Dla dzieci? Czy dla rodziców? No co?
No przecież to jest to samo. Ustaliliśmy, że nasze pokolenie uczy się z książeczek dla dzieci, bo nie nauczyło się tego wcześniej.
Jeżeli dla dzieci, to powiedziałabym, że ulubiona książka dziecka. Bo myślę sobie, że tutaj nie tyle ważna jest...
No jak? No jak dziecko lubi, nie wiem, Gwiezdne Wojny.
Super.
No co z Gwiezdnych Wojen uczy empatii?
I już ci mówię. Nie chodzi tutaj o tyle o treść, żeby ta treść mówiła, czym jest empatia i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Najlepsza książka, z której dziecko najwięcej wyniesie, to jest ta książka, która je autentycznie zaciekawi, która je pochłonie, którą dziecko będzie czytało, wiesz, <gasps> z otwartymi oczami. A my wtedy możemy powiedzieć, i jak się poczuł ten bohater, i jak ta Leila, dobrze mówię?
Tak,
Walter na to powiedział to i to.
Dark Walter.
<laughs> Źle?
Dobrze, że nie Holter.
No dobra. I jak ta rebelia, coś tam, coś tam, nie? Żeby w ten sposób...
Super, zapytam czterolatka, jak się czuła rebelia?
No co, nasz syn nie zna bajek Lego, filmów Lego, tak, filmów? Boże, filmów Lego. Nie zna filmów Gwiezdne Wojny. <laughs> Nie śmiej się z mojego niedouczenia w Gwiezdnych Wojnach. Nasze dziecko nie ogląda, coś takie jest określenie na te Gwiezdne Wojny, sagi Gwiezdnych Wojen, ale ma książki Lego Gwiezdne Wojny, no i tam są rebelie.
Saga?
Stąd znam to słowo.
Mhm. Coś wspaniałego, muszę ci powiedzieć.
Więc na tej podstawie ulubionej porozmawiać właśnie o tym, kto jak się poczuł, co czuł, dlaczego, jakie to zachowanie miało wpływ.
Mhm.
I dzięki temu dziecko wyniesie więcej niż z jakichś takich właśnie stricte edukacyjnych książek.
O ślimaczkach, co się uczą empatii.
Tak. Ale jeżeli miałabym polecić jakiś konkretny tytuł, taki już, jeżeli ktoś by chciał tak psychoedukacyjnie, to przychodzi mi do głowy seria o Pinku. Tam jest chyba 3 tytuły w tym momencie. I to jest taka książka z ćwiczeniami dla dzieci.
Okej.
I one nie są stricte o empatii, są o przyjaźni, właśnie o emocjach, ale myślę, że ona tutaj będzie bardzo wspierająca.
Okej, a gra?
A gra, mamy dużo gier o emocjach na rynku, ale <laughs> polecę wejść sobie na mamologia.pl i tam jest zakładka pobierz i tam jest gra Ciekawskie zwierzaki. Ją sobie można pobrać za 0 zł.
Jaką sekrypto reklamę zrobiła? Nie o to mi chodziło w tych pytaniach na koniec, ale dobrze, no.
I to jest właśnie gra, w której Są różne pytania o członków naszej rodziny, o nas samych.
Jezu, w ogóle to creepy, taki, zrobię znowu dygresję, ale pamiętasz, jak zrobiliśmy tą grę?
No.
Jak w nią graliśmy, żeby sprawdzić, czy w ogóle jest fajna.
Jest fajna.
I byliśmy przerażeni, bo ta gra była dla nas.
Tak, że my sami odkrywaliśmy, nawet jak graliśmy sami, w sensie jako dorośli ludzie, nie?
No. Dorośli we dwójkę, no.
To odkrywaliśmy o sobie różne takie naprawdę ciekawostki. I to jest taka gra, która rzeczywiście pomoże zobaczyć drugą osobę, jej pomysły, jej emocje, to jak myśli o różnych sytuacjach. I myślę, że to bardzo kształtuje właśnie empatię, to zauważanie tego, że inni ludzie mają inaczej niż ja.
Tak, no. Mi dużo czasu to zajęło w moim życiu, żeby zobaczyć, że ktoś ma inaczej niż ja.
Nie? Tak, że zobaczyć, a jeszcze więcej, żeby zaakceptować, że mają inaczej i że to też jest okej.
Nad tym jeszcze pracuję, <laughs> nad tym jeszcze pracuję.
<laughs> I że to jest okej, nie jest gorzej, nie jest głupiej.
No. Nie jest głupi, tylko ja po prostu nie potrzebuję tego w swoim życiu.
<laughs>
A co byś odpowiedziała rodzicom, takim jak mój kolega, bo obiecałem, że podpytam, więc zrobimy to publicznie, któremu do głowy przychodzi, że ich dziecko nie ma za grosz empatii.
Mhm.
Nie wiem, przesłuchać tego podcastu, to wie.
Przesłuchać tego podcastu. Wiesz co? Patrzeć na dziecko w całości.
Mhm.
To znaczy, że okej, teraz zachowało się tak, że przychodzi mi taka myśl, że nie było w tym empatii, czyli było bardzo przy sobie, bardzo jakoś w swojej złości, w swoim smutku, w swojej rozpaczy. Ale patrząc na całokształt, na pewno znajdziemy w naszych dzieciach takie momenty, w których widać ogrom empatii. Jestem tego pewna.